Siemano, z tej strony Polski MCP Polak i witam Was w nowej serii. Zagrajmy w grę Blocky Roads. Zagrajmy w Blocky Roads. No, tu jak już widzicie początek, tu jest nasza farma. Play. <clears throat> O, Freakar? Cancel to już kiedy indziej. A, play. Okej. Jak widzieliście, za niedługo już zbliża się do końca konkursu. Nie wiem, kto wygra naprawdę. Kurczę, kurczę. Oj, gleboszka. Nie wiem, kto wygra. Może. Nie wiem. Nie wiem na serio kto. Życzę powodzenia. Tak w ogóle. Czekajcie, kupię sobie silnik. No dobra. W ogóle jakoś tak mega skupiłem. I co? Chciałem wam też powiedzieć, że możliwe, że nagram serię z gry, nie, z Minecrafta po prostu, zwykły typowy survival bez modów i tak dalej. No i nie, bardzo nie jestem pewien. Może, tak naprawdę może, weźmy to słowo w cudzysłów. Może z Modern Combat 5 Blackout. Blackout. Nie umiem, nie wiem jak to Blackout. Ale może naprawdę, nie jestem pewien, nie obiecuję. SMS. Nie obiecuję wam tego, ale naprawdę możliwe, że się uda i nagram tą serię z tej gry. Mam nadzieję, że się uda. Jest, udało mi się przeskoczyć. Jak ten Steve wygląda, ja pierdzielę. Nie, nie mam paliwa. O, będę miał, dojedź, dojedź. Yeah. Jaki fart, ja pierdzielę. Gra jest nawet fajna, polecam ją. Wolol. O, ja ci daję w mordę.
Moglibyście pobrać grę, bo jest naprawdę nawet fajna. O kwiaty i Phineas. A, płotki. Chodźmy na farmę. O, mam flot. O, mam płotki i ten. Nie chcę mieć tego Steve'a skina. O, patrz na mnie, ja pierdzielę. Nie, nie. Dobra, już on lepszy niż jakaś baba. Ja nie mogę. To jak to wygląda? Car Select? Traktorek, wysiłek. Spoko, uperaga. A, uperage to to. Car uperage. Okej, damy tu uperage'a, No okej. I startujemy. No. Jak narzuca, ja nie mogę. Yeah. Tam już stanąłem, jak widzi. Ja nie mogę, tu też. 25 końców, fajnie, fajnie. Fu. Uuu, tu, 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 tu. Zaraz się zbliżamy do naszego rekordu. I przeszliśmy. Ciekawe, czy dojedziemy teraz już do samego końca. Serio, nie musi, akurat mi się musiało to pokazać nakarmić ryby. Dlaczego mi się na budzikach... Jezus. Dobrze, dlaczego mi się zawsze na odcinkach pojawia jakiś budzik? No cóż. Małe jaja są. No kurczę, dam radę. Kurna, no nie zabierzcie mi teraz. Szybko. Jest! Mam psa! Dodge, my farm. Mam pieska, mam pieska. Jaki słodki. A ile kosztuje drugi samochodzik? Unlock. Unlock. A, to muszę odblokować go najpierw. Ok, on chyba będzie kosztował 500, mi się zdaje, bo już kiedyś grałem w tą grę. No, jeżeli przeszliśmy już pierwszy level, to drugi level przejdziemy w następnym odcinku. Nie zapomnijcie dać kciuka w górę pod tym odcineczkiem, napisać komentarz jakiś, więc yo!